Znajdujemy się na następnym obiekcie. Robimy to wszystko po to, żebyście wy nie musieli chodzić. Pokazujemy, jak jest.
No to bym nie chciał wpaść.
Zobaczcie, jaki mały szybik niezabezpieczony. Ale widzę, ktoś tu zjeżdżał, bo od linek są te.
Tu jeszcze masz łańcuch. Są.
No. Pewnie do systemu tędy schodzili. Chociaż tam jest chyba rozkop.
Nie, tam jest.
Czy nie?
Coś tam jest jakieś wygrzebane, ale to ja wiem. Dla mnie to trochę małe, żeby wejść tam.
Może na czołga wchodzą. A widzisz, na linkę zrobione, opona założona, żeby się nie przecierała. I tak to widzicie wygląda. Zobaczcie, dołem płynie Obra. Całość grupy Ludendorff umieszczona jest na górze. Jesteśmy przy następnym obiekcie. Coś pięknego. Wszędzie oznaczenia, że grozi zawaleniem. Tutaj nieźle musiało dupnąć, sami se zobaczcie i ocencie. Tragedia. Ile tu sobie ktoś zadał trudu, żeby to wysadzić, to jest bania mała. Góra gdzieś jest, moim zdaniem, ze trzydzieści czterdzieści metrów. Jest to jedna z grup warownych na całym M R U.
Warte zobaczenia dla pasjonatów. Jak najbardziej. Zobaczcie sami i ocencie to, jak to wygląda. Zobaczcie, taka wyrwa wyleciała, leży z boku. Tu następne. Tam mamy płytę pancerną jeszcze w środku. Tu znajdowały się potężne dwudzielne drzwi. Jakieś główne wejście tu było. Tutaj płyta pancerna jest za tym. Zobaczcie, jaki kawał stali. Sygnatury są płyty gdzieś, czy nie ma?
Ja wiem, to nie widzę.
Ale to mówię, wydupcyło konkretnie. Zobacz, jaki tutaj kawał stali jeszcze leży.
Hmm.